Nawet siemanko, to kolejny odcinek z serii Polanie 2 RPG. Tak poza Polanami. Chciałem polecić kanał 007. Link do niego dam na pewno w opisie, no i to tyle poza nagraniem. A teraz, no już do przodu, nie? Tego sobie zaczarujmy. No gdzie ty idziesz? Się dał walnąć, jaka śrota. Dobra, teraz idziemy spać. Cóż za ekscytujące przeżycie. Nie ma to jak się wyspać, prawda? Więc śpi, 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 śpi. No dobra, przestanę o tym gadać. Tu jeszcze siedzą te jakieś dziwaki. Pewnie tutaj ze dwie strzygi będą, znając życie. Jakiegoś kryształka mocy se zapodały. Widzę. Też bym takiego chciał. Se postawił go w domku przy kominku. Tu pewnie z dwie strzygi zapodadzą, a tu pewnie jakiś wilkołek z wilczkami będzie, ale to nic. My musimy iść do przodu. A ten gościu niech przestanie spać, bo już mnie powoli denerwuje. Obudź się! Dobra, przestanę już się drzeć, bo to trochę nienormalne z mojej strony, ale przecież mnie znacie. Fu. Jej, butelka. Ale ja się cieszę. Co? Odporny na magiczne? Tak po chamsku na magiczne być odpornym? Aha. Aha. Ale ja cię mogę odbić, widzisz? Jaki hardkorowy koksu. Już. O, widzisz, sam się zaraz zabijesz. Bierzemy grzybki. Bo myśmy takie grzybiarze są. Tu pewnie coś będzie w innym zadaniu. A tej pani nie lubimy. Dlatego zrobimy jej bum bum. Rychu! Patrzcie, jakie uniki, nie? Jakie hardkorowe. Kurde, baba mnie walła.
Możemy zmienić broń na naszą trującą chmurę. Mamy jeszcze jakieś 8 minut nagrania. Wiem, mówiłem to już milion razy. A ty czemu się nie chcesz uleczyć, sierotco? Więc dobrze, idziemy do tych ziomków. O, niedobry pan. Trzeba go zbić. On by chciał nas walnąć, ale my mu na to nie pozwolimy, ponieważ jesteś za wolny dla mnie. Jeszcze żeś mnie dosięgnął, patrz. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Nażrą się tych hamburgerów i latają z jakimiś pałkami od kurczaka. Ta młodzież, masz coś na mnie? Nie masz. Więc dobrze. Więc już wracam. Idziemy dalej ich pobić. W tym tego brzydkiego ziomka. Dostał. Pięknie. Łucznicy szybko opadają z sił. Do mnie, ty, do mnie, do starszej osoby, tak? Zaraz zamienię go w żabę chyba. Fuck you. Dziwne, że to mnie nie zraniło. Dobrze. Chociaż w polanach nie mogę ranić. Może na coś odporna pani. No, chyba raczej na magię to nie, ale na trucizny raczej tak. Jej, pieniążki. Lubię pieniążki. Zwłaszcza w dużych ilościach. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Kupują sobie jakieś peruki i wyglądają jak strzygi. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Już się powtarzam, ale dobra. O tak, fajnie. Odbicie magii, może damy może nawet 2 punkty. Wiem, że nawalam w to odbicie magii jak jakiś debil, ale dobra. Lubię odbicie magii. Haha. O. Pewnie jej to bardzo smakowało.
Nie. Fuck. A on tak fajnie było. Nie. Ich szef ujdzie. Trzeba będzie uciekać tutaj. Ła, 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 widziałeś, jaki hardcore? Ja. No i teraz tu będziemy ich lać, tak. No i co? Ty się nie ruszysz. Najpierw tych dwóch trzeba. Dobra. Ty burak. Łahaha. I co ty, wilkołaku jeden? Ty nawet nie jesteś prawdziwym wilkołakiem, tylko jakimś zmutowanym wilkolakiem. Dobrze, biegniemy tutaj. No, żeż to już było takie. My tu nie będziemy na nich zwracać uwagi, chcę będziemy po prostu biec przed siebie. Musimy iść przed siebie, nie zwracamy na nikogo uwagi. Z tego co widzę, oni też nas mają gdzieś. No i wszystko gra. Wiem, wiem, exp, exp. Ale po co mi ten exp teraz? Ja chcę po prostu wykonać zadanie, jakieś itemki dostać. Już nie będę wam mówić, ale później odbicie magii bardzo nam się przyda. Bardzo, ale to bardzo. W misjach fabularnych. Zobaczycie, później się nie będzie bez tego. Ach. Ach. No. Czyli teoretycznie, jeśli ktoś by walnął nas takiego czegoś, co my mamy, to w ciągu 20 sekund już by nas nie było.
Cześć, cześć. Wyglądamy tak samo z tymi bliźniakami dalekimi, nie? O, szybko, bo jeszcze 2 minuty mam. Co ty widzę jakiś tutaj... O kurde, ale żeby 22. Sprawdźmy w sklepie. Niby się przydaje życie, ale tyle siły to już jest takie... No dosyć silne. Tak, to jest słabsze. Coś tak myślałem. O je, ale teraz będziemy zadawać cios. Żeby tak 22. I już 203 atak. To takiego bach będzie. A więc... Fajne, ale drogie. Jeszcze fajniejsze i jeszcze droższe. Kurczę, ciężkie, bardzo ciężkie. A mi niepotrzebne i tak. Fajnie, że są sklepy, ale dlaczego tu sprzedają sami woje? Wiem, że już będzie na pewno ponad 10 minut, ale dobra. W takim razie w tym momencie zakończymy odcinek. No to yo yo, siemanko, do widzenia, cześć, elo, nie i w ogóle yo, kasienka i w ogóle nie wiem, co ja już gadam, cześć.